Witajcie z 12 października 2025 rok. Niedziela, godzina no 9:47. Dzisiaj tak później, nie nagrałem wam, jak gołąbki latały. Polotały se trochę, zostały wypuszczone. Część już weszła. Tak oto się przedstawiają gołąbki. O, tu jest samiczka pstra. Ona ma takie lotka wytarte, bo była w rozpłodzie. To jest moja samica. Ale jak to spierzy, to będzie miała lotka ładne i w następnym roku będzie lotowana. Zobaczymy, co z niej będzie. Czy zginie, a czy się utrzyma. Tak mi się wydaje, że młode po Niemcach wyszły na dach, kurwa. Bo ich nie widzę. Troszkę to za wcześnie zrobiły. Wczoraj były tu wpuszczone na gołębnik, żeby gdzieś się nie zaplątały i nie zagubiły, no ale mówi się trudno. Jak chcą żądne zwiedzania świata, no to będą zwiedzać. A na termometrze, no cóż, no o tej porze mamy 10 stopni, no 10,5. No ale to już jest 12 października, więc czego się spodziewać. Niedziela ponura, sobota lało, z przerwami, taki drobny deszcz, ale paprał po prostu. Wieża kontrolna nam pokazuje godzinę 10 za 10, a więc ludzie kończą już pomału mszę niedzielną. Sporo gołąbków jest na dachu. Polatały sobie, nie nagrywałem tego. Nawet sobie trochę polatały. No ale może nie tak, jakby to było w pogodny, piękny dzień. Nie nastraja dzisiaj pogoda do lotów. Tu mamy mój jesion, na którym też gołąbki siedzą i powiem wam, one się uczą przez to nocować na drzewach. A gdy gołąb nocuje z lotów na drzewie, jest bezpieczniej. Jest bezpieczniejszy niż na cudzym dachu.
Pole, pole za stodołą. Jak widzicie, pięknie już się drzewka kolorują nad rzeczką. To już jest przywilej tej pory roku, że zaczynają się pojawiać różne kolory. Żółte, czerwone. Oznaki jesieni. No jeszcze liście nie opadły, bo jeszcze na to nie pora, ale opadną po pierwszych konkretnych przymrozkach. Na razie jako takich nie było. Krajobraz się nam zmienia z tygodnia na tydzień. Jesienny krajobraz, pola, pola za stodołą. O, oddalimy. I widzicie, co tu jest grane. Pszenżytko już się zazieleniło. Zaczyna wschodzić. Zaczyna wschodzić pszenżytko. W przeciągu tygodnia, jak ładnie zeszło, no bo jest trochę deszczyków. Wczoraj była sobota. Paprało cały dzień z przerwami. Nic nie dało zrobić koło domu. No ale tak musi być, trudno. Pszenżytko wschodzi. I taki oto mamy krajobraz. Wcześniej tu latały gołąbki po niebie zachmurzonym. Powiem wam, polatały se trochę. No ale już mają to w dupie. Nie spodziewałem się, że jeszcze gołębie z lotów jeszcze przylatują przybłędy. Na tygodniu przyleciał jakiś z tipesem i wczoraj przyleciał drugi, kurwa. I to nie odłazi, nie odłazi, kurwa, zaraźlaki. Jednego to już nawet nie łapałem, bo już mam. I tak w las tam napił się wody. Lata se luźno, kurwa. Z gołębiami. Drugiego wyłapałem. Trzeba coś z nim zrobić, kurwa, wywieźć go. No, niesamowita ilość przybłęd. Co to się dzieje, to ja nie wiem. Żadnego roku tak nie było. Kurwa, radary. Radary i wojna, kurwa.
A tu jest taka moja plantacja pokrzywy. Powiem wam. Specjalnie tego jeszcze nie koszę. No bo sporządzę może dzisiaj herbatkę. Zerwę pod wieczór w pojnik, zaleję wodą. Niech se postoi z 18 godzin. Naturalna herbatka. Bez gotowania, bez zaparzania, nic. Taka jest najlepsza. Naturalne źródło żelaza i aminokwasów. Tam na filmiku wstecz ja pokazywałem, jak się to robi. Filmiki, filmiki wstecz musielibyście poszukać. Jest piękny przepis na tą herbatkę. Także to jest taka moja plantacja. I tak tego wszystkiego nie wykorzystam. Może jeszcze z raz to herbatkę zrobię. I trzeba będzie to wszystko pokosić. A tu moje samiczki od mistrzunia. Już 3 tygodnie u mnie. I powiem wam, co wam powiem. Nadal dzikie, nadal nieufne. Wczoraj nie miały karmy, były trochę przegłodzone. Sypnąłem im obficie. I co? Nie dochodziły. Schowałem się za klatką i po jakimś czasie, długim nawet, nie wiem, czy z 10 minut nie upłynęło, wyszły dwie. Nakrapiana i białolotka niebieska. Wyszły, podziubały, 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 ledwo żem się tam pojawił, już odeszły, momentalnie. Natomiast nakrapiana pstra, ta pierwsza z prawej, w ogóle nie wyszła. Tak jest, więc to jest nieufny gołąb z charakterem. A mistrzuniu mówił, ach, tu masz jedną taką, oj, nie będę nawet mówił. Przegołąb. Która to, mówię? Przekonasz się. I już wiem, która to jest, mistrzuniu. To będzie ta samiczka. Ona ma charakter. Nakrapiana lekko pstra. Mistrzuniu mówił, że wszystkie są super, ale jedna super, super, super. No i ja już wiem, która. Nieufne samice, nieufne. Nieufne samiczki. 3 tygodnie już u mnie. 3 tygodnie od zakupu.
No i odwiedziliśmy Krystianka. Krystianek sobie siedzi na jajeczkach. I co wam powiem? Dzisiaj, nie tak dawno, prześwietliłem znów jajeczka. Są ciemne, nie widać nic. Czyli życie tam się już urodziło. Coś tam się dzieje. Krystianek doprowadzony do płodności. No, zapylił jajeczko. On był płodny, tylko nie mógł se trafić. No. Odpowiedni zabieg i se trafił, już nie poleciało po piórach. Zapylił tą oto samiczkę i coś z tego będzie, no bo szkoda by było nie mieć po nim nic. A jakby się coś z nim stało, zdech albo coś, no. Szkoda trochę zakupu, nie? Na marno pieniądze poszły. No tak to coś z niego będzie, no choć już dwa młode, no dwa, liczę, że będzie na drugi rok będą młode szły jak przecinaki na lotach. No ale te młode się nie będą nadawać na loty, tylko na rozpód. Dam na rozpód, no ale będą już po nim. Bardzo późne młode. No powiem wam, dzisiaj jest 12. Za 5 dni będzie lęk. Jak zleciało? Za 5 dni powinny się tam już lęgnąć. 17. Coś się tam już powinno dziać. No ale jaja są czarne, już widać. Prześwietliłem moją halogenową lampeczką. Ciemne, czyli życie tam już jest. Wystarczył taki zabieg, że ja tego nie zrobiłem na wiosnę. Kurwa. Straciłem tyle młodych na loty po nim. Bo strzelał na pustaka, no, po piórach szło. Krystianek. No ale teraz żeś dobrze zamoczył w tą samiczkę. A na wiosnę będziesz płodził i będziesz reproduktorem. Tylko jakoby ci tu dać samiczkę, a może od mistrzunia? A może od mistrzunia ci dam samiczkę. Na przykład tą nakrapianą lub nakrapianą pstrą. Będziecie obydwa obce. No ale może czasami tak trzeba. A tą samiczkę może dam na loty, ale ona nigdy jeszcze nie leciała. Ale to nie szkodzi. 24 rok ona jest, kuźwa. To jeszcze może być włączona do lotów. To była późna samiczka. Na drugi rok będzie mogła lecieć. Zobaczymy, czy coś pokaże, czy zginie. Jest po dobrych gołębiach.
Tak, żebyś Krystianek może dostał nie już z moich gołąbków, tylko może od mistrzunia samiczkę, co? By my zobaczyli, co by z tego było. A tymczasem Krystianek siedzi na tych jajcach, bo tam już jest życie. A pacojta, to co tu w gołębniku? Pacojtas. Młode. Młode, które leciały. Z tipesami. Powiem wam, nie będę ściągał tipesów teraz. Nie będę gołębiom ściągał tipesów, ani młodym, ani starym. Ba, to po co to ściągać? Tylko się niszczą tipesy. Ściągać, zakładać. Tak, już będą z tipesami. Także mam teraz taką metodę nie ściągania tipesów. Piękny samczyk, lotowany był. Młody. A, tak to jest. Tyle gołąbków w gołębniku, nie za wiele, bo część jest na wolierze, większość jeszcze na dachu se siedzi. Polatały sobie. Ciekawe jestem, co z tymi młodymi po Niemcach. Czy one będą potrafiły wejść do gołębnika, kurwa. Za szybko wyszły, ale tak się rwały do wyjścia. Wczoraj puszczone pierwszy raz do gołębnika i już dzisiaj wyszły. Nie wiem, gdzie one tam są na dachu, nie umiem ich wyłapać. No zobaczymy, czy se wejdą, czy będą potrafić. Jedzony, resztę jedzenia. Powiem wam, to jest jeszcze z wczoraj, muszę to wszystko wyjeść. Dzisiaj jeszcze żarcia nie dostały. I tak to jest. Którą mamy godzinę? 10:09. 10:09.
Bosy. Tu jest bosy. Potężny samiec. Potężny samiec, samiec z 22 roku. Dałem mu to samicę, bo prała strasznie inne samice ganiała. Co wam mówiłem tam na którymś filmikie, jaka była historia. O nią mi spierdoliła śląska samica co z płodu. I mało, mało co brakło i ta by spieprzyła, bo chciałem ich wyłapać. I kurwa obydwie mi wyleciały. Tą zdążyłem capnąć, a tamta wpadła pod klatkę, później spod klatki. Wyjebała i tyle ją widziałem, kurwa. Wszystko to o nią, bo ganiała te samice, kurwa, i chciałem ich rozdzielić. No i dałem ją tu. Zniosła już jaja, ale oczywiście sztuczne podłożyłem. Do bosego ją dałem, kurwa. Bosy potężny samiec. Teraz się zawstydził, ale grucha tu bije mnie. Jak rękę wsadzę. No dobra, teraz pozę troszkę przyjąłeś jak kurwa garłacz. Idziemy obok do tego, co tak tu wyje. Brukselczyk. Brukselczyk. <coughs> Z rozpłodu. Jeszcze numer telefonu ma do poprzedniego hodowcy. No, zakupiłem go już, nie wiem, ze 3 lata będzie. Tam u niego robił Brukselę samiec. I nawet po nim dobrze gołębie lecą, wam powiem. Trzeba by mu też dać jako samiczkę. Może też kurwa od mistrzunia? To w końcu tych samic od mistrzunia braknie. No to może się dokupi, co? Kurwa, dokupi, dokupi. To gdzie to wszystko trzymać, kurwa? Trzeba by im tu posprzątać, bo już mają syf. No i co, pomału będziemy kończyć, bo udziela mi się ta pogoda, tak mówię, praktycznie o niczym. Bo po prostu jak jest taka ponura pogoda, to się udziela i gołąbkom, i człowiekowi.
No i tak to jest, kurwa. Znowu tam ostatni filmik, słabe wyświetlenia. Jak dwa były dobre wyświetlenia, no dobre, w miarę. To ten ostatni znowu jest kicha, kurwa. Co z wami jest, co? Woli ta oglądać jakieś, kurwa, filmiki, jak handlują gołębiami? Jak wam pieprzą głupoty? Profesjonalne niby? No to wolny wybór, oglądaj to. U mnie tak jest, swojska hodowla. Bez ściemy. No i na tym pięknym, przemiłym, przeuroczym, jakże cudownym akcencie zakończylibyśmy to filmowanie chyba, nie? Jeszcze zajrzymy do Niemców. Tu są Niemcy. Helmut już ładnie główkę spierzył, jeszcze szyjka. A Helga siedzi na sztucznych jajcach. A czy się mi pomyliło, kurwa? Tfu, kurwa, to jest Helga o wyglądzie samca. A tam Helmut o wyglądzie samicy. Zobacz, już schodzi. No ale też główkę spiżył. Teraz kolej na szyjkę. To jest Helmut o wyglądzie samicy. DV Schwab. A to Helga, jego żona, o wyglądzie samca. Gołąbki zakupione 2 lata temu chyba. Oryginalne DV-y. No i po nich dzisiaj wyszły na dach młode, a wczoraj były dopiero puszczone na gołębnik rzucone, także ciekawe, czy będą umiały wejść. No, taka to para Helmutów, że aż wyrywa z butów. I na tym przepięknym, przecudownym, jakże optymistycznym akcencie będziemy kończyć ten filmik w 12. niedzielę października. Godzina mamy w tej chwili, żebym się nie pomylił. Niech spojrzę na zegarek. 10:15. 10:15. Gołąbki pomału zaczynają wchodzić do gołębnika.
No i co? Pogoda jest, jak wam pokazywałem. 10 stopni, 10,5. W porywach do 11. Już tak będzie coraz chłodniej. A widzi ta helmuty. No i co? Będziemy się żegnać, panie i panowie. Znowu wstawię filmik i będę liczył na wyświetlenia. A wy te wyświetlenia coś chujowo daje ta kurwa. Przepraszam za bluzgi. No ale to są bluzgi takie narodowe nasze, polskie. Nie komentuję ta nic. Komentować, kurwa, chwalić, ganić. Co się wam podoba, co się wam nie podoba. Najwyżej jak mnie to wkurwi, jakiś komentarz to usunę. Jestem szczery aż do bólu. I osoba skończy w pudełku, kurwa, na wieczne zapomnienie. Ale oczywiście chwalenie bardzo lubię. Jakie wyniki osiągnąłem w lotach w tym roku, to wam kiedyś tam powiem, kurwa. Czy jest się czym chwalić, czy nie. A tymczasem żegnamy się na tym pięknym, miłym akcencie i widokiem na helmuty. Bo posiadanie takich helmutów wyrywa z butów. Jakbyś ta wiedziały, jakie one mają papiry, to byś ta w nocy nie mogły spać. Widzi ta? Jakie oko? Patrz tak, skrzydło się trzęsie. To jest oznaka, kurwa, to jest oznaka czempiona. Widzi ta? <laughs> Ja pierdolę. Jego nie trzeba wyciągać i się trzęsie, patrz ta. Kurwa. Posiadanie tych takich helmutów po prostu aż wyrywa z butów. I na tym pięknym, cudownym, przemiłym akcencie żegnam was i do usłyszenia. <laughs>